W żonie to może nie będę go montował. Także softu Wam nie będę omawiał. Nie wiem, co się stało, ale się zestrało. Tak, takich, z tych informacji takich bardziej przydajnych, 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 przydatnych. Do słuchawek za chwilkę przejdziemy, natomiast żeby wykorzystać ich pełną, że tak powiem, moc i chuj wie co, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta złotych. Mam akurat kompletnie rozładowany akumulator, zamontuję go w żonie. W żonie to może nie będę go montował, ale tak w żo-, żony aucie to, to pewnie tak. I również klawisze, skróty klawiszowe, znaczy nie tyle skróty klawiszowe, co klawisze. Dzięki użyciu skrótom klawiszowym, dobrze mówię? Klawisze, no klawisze. Witam Was bardzo serdecznie, dzisiaj zapraszam Was na krótki test i rzut okiem na klawiaturę Ozone Spectra, kurwa nie. Co do regulacji napięć zasilacza,
Zasilacza, zasilacza.
zapraszam Was na recenzję. Dzisiaj zrecenzujemy sobie kawałek gąbki. Gąbka jest biała, jest miękka i zabezpiecza. No, jak... Zapraszam Was na stronkę g dwa a kropka com, gdzie można między innymi kupować, sprzedawać gry. Z kodem, który widzicie na ekranie, macie trzy procent cashbacku. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.